Siemano, z tej strony Kamloll. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj w końcu jest ten dzień, w którym wbijamy u mnie 40 tysięcy pucharków. W końcu z bambusem.
Trzy.
No i lecimy, brakuje nam dwóch winów. Dawaj. I ogólnie, no, wbijamy 40 tysięcy i będę miał tego legendarnego Stardropa. I pokażę Wam moje konto, tak samo jak to było z 30 tysiącami, jakby zrobię takie porównania. Ogólnie to Trio Showdown to jest naprawdę free.
Zabrzmiało jak jakaś... To zabrzmiało jak jakaś super romantyczna para gejów.
Ale lagi, oż.
Nie, ale mam ogromne lagi.
Dokładnie.
Content family friendly.
Dobra, zostawię sobie ten jeden gadżet. Już. Oszczędzam. Jakby ten tryb jest tak free, że tutaj się wbija pucharki z wielką przyjemnością.
O. Tutaj się praktycznie nie da przegrać.
No tak! Bo tylko za czwarte miejsce masz minusa. No już mamy drugie. Ta Willow po prostu może mnie zatruwać w nieskończoność, a ja i tak nie zginę.
No. Ten power up jest akurat super potężny, tak szczerze.
Tak, jeszcze ja mam go na trzecim. O, Dobra.
Stary, ci tak piłuje pieniądze, że mi się aż Discord zacina.
<laughs> Wygrasz to? Wygrasz to? Nie. Dobra.
Ja.
Trudno. Ile mamy puszek?
Liczę.
Star drop. Dupa. Znaczy nie dupa, ale no. Dobra. Teraz win i to mamy. Nawet w sumie chyba nawet drugie miejsce. O, mam w karnecie. O, otworzę takie emotkę.
Mam 20 poziom w karnecie.
Star dropa, że...
1000 golda.
Ja mam 37. Teraz musimy zająć drugie miejsce. Dawaj.
Się na mój kanał @bambus13. Pojawiają się co tydzień filmy z Brawl Stars, co parę dni jakiś short. Co prawda teraz filmy się spóźniły, ale kto by na to patrzył, no.
No. Autopromocja.
A
Mhm.
<laughs> jeżeli wam się nie chce szukać za bardzo, to można wejść w opis kanału Kamolka i tam macie wszystkie potrzebne wam linki do życia i śmierci.
Dokładnie.
Ja już to... A, dobra, to już potem powiem.
Czyli link do naszego klubu w Brawl Starsie i link do mojego kanału.
Tak. Bo wiecie.
Są to jedyne linki, które was w życiu nie oszukają.
<laughs> Dokładnie. Ale ty mnie oszukujesz, bo ty cały czas giniesz.
Dobra, koniec. <laughs>
Chodź tu, Skibidi, tak lecę.
Bo stary, bo tu jest taka zadyma, że ja postawiłem gadżet i mi go ktoś od razu po prostu w tej samej milisekundzie zniszczył.
To jest normalne.
Stary, ja go nie zdążyłem postawić.
To jest normalne. No to on...
Skąd oni mają tego skina?
No ten Darryl to jest z tego. Z...
A, on był w sklepie, racja.
No. Nie, ja po prostu gram tym pokojem jakimś bardzo agresywnym Edgarem. Nie! Nie. Jest! Jezus Chrystus! Nie, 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 ulta!
Jezu Chryste, komi!
Jeszcze lagi! Żyjesz! No nie, to nie ty, ale i tak żyjesz. Błagam. Trzecie, trzecie, ktoś jeszcze. Co jest? Co tu jest? Mamy to. Mamy to. Mamy to! Boże! Ej, to była moja...
Ugrywamy pierwsze.
Ej, to jest najbardziej po prostu ten emocjonalna gra, jaką mogłem sobie wymarzyć o 40 koła.
Ogram to!
<laughs> Co jest? Mamy to! 65 koła leczenia.
Staty są miałem tragiczne, ale tragicznie nie zagrałem.
Mamy to! 40 tysięcy, Boże, jak to fajnie wygląda. Jezus.
Pokaż, aż ty chcesz to zobaczysz.
Otwieramy legendarnego Stardropa. Bambus.
Dobra, i jak daję zaklęcie?
Wypowiedz zaklęcia.
40 tysięcy, ram pam pam, bo i Poko zdobyli tam.
To nam. Uwaga, otwieram brodą.
To nam.
Brodę na 40 koła. Bum. Bum. Kiełek! Co jest?
Tak?
Kiełka trafiłem!
Kiełka trafiłem!
Kieła czy kiełka?
Kiełka, kieła mam od dawna.
Tego takiego roślinnego?
Tak! Tego takiego roślinnego.
Stary, musisz go ustawić w konta.
Tak, kiełek na 40 koła, nie?
Ale ustaw go na... Ale do 50 koła musisz go mieć ustawionego.
Zobaczę.
Dawaj. Jako świętowanie.
Dobra, widzowie. Teraz mam to 40 koła i teraz mam dla was takie ogłoszenie. Ogólnie to.
Okej.
Teraz, jak już wbiłem te 40 koła, to wiecie, to już nie jestem jakimś tam nubem zwykłym, tylko już tak trochę pro playerem. Więc od dzisiaj na kanał będzie się wlatowała jakby seria, po prostu będę wbijał wszystkie postacie na 20 rangę. I będą odcinki z tego. I też będę wbijał postaci na 25 rangę, mam 11 obecnie takich. No i też będą z tego odcinki, bo na razie to było w sumie tylko dwie odcinki z 25 rang. I w sumie tyle. No i teraz macie konto, jak się prezentowało, gdy wbiłem 30 tysięcy.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've
I teraz macie, jak się prezentuje konto, jak wbiłem 40 tysięcy pucharków.
been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
A więc tak się prezentowało wbijanie 40 tysięcy pucharków. Bambus, zrób pożegnanie.
Pa.